Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem Ciacho, a w tym odcinku chciałbym pokazać wam, jak naprawić błąd migracji na Hypixelu. Ja osobiście, słuchajcie, niedawno wchodząc na Hypixela i próbując wybrać sobie, słuchajcie, tryb Hypixel Pit, ten tryb, który teraz widzicie właśnie w tle, wyskoczył mi, słuchajcie, taki błąd na czacie, że w ten tryb mogę grać, słuchajcie, dopiero wtedy, gdy przemigruję swoje konto Mojang do konta Minecraft. Jak pewnie, słuchajcie, wiecie, ja już dawno taką migrację odbyłem i byłem, słuchajcie, zdziwiony, dlaczego taki błąd tu ma miejsce. I myślę, słuchajcie, że niektórzy z was również mogli mieć ten błąd, a ja, słuchajcie, poczytałem, poczytałem sobie na stronie Hypixela i wiem, słuchajcie, jak ten błąd naprawić, więc mam nadzieję, że ten film przyda się wam, jeżeli nie możecie grać na Hypixelu, pomimo tego, że przeprowadziliście migrację konta. Żeby naprawić ten błąd, najpierw zamknijcie Minecrafta i uruchomcie launcher. Co dalej będę tłumaczyć w tym odcinku, więc zapraszam was do oglądania. W pierwszej kolejności uruchomcie swój launcher Minecrafta. Najlepiej, żeby to był ten launcher, ten nowy launcher, ten, który, słuchajcie, nieda- niedawno temu został wypuszczony. I gdy, słuchajcie, uruchomi wam się już launcher, no to pamiętajcie, że musieliście najpierw przeprowadzić migrację. Jeżeli jeszcze migracji nie przeprowadziliście, to w prawym górnym rogu macie kartę do mojego filmu, w którym, słuchajcie, tłumaczę, w jaki sposób taką migrację przeprowadzić, bo żeby to wam oczywiście, słuchajcie, działało, to musicie mieć przemigrowane konto. Gdy już launcher wam się załaduje, klikacie sobie zakładkę skórki, wybieracie swojego skina, klikacie trzy kropki i wybieracie opcję edytuj, a następnie w polu peleryna wybieracie sobie pelerynkę migrator, którą otrzymacie po przemigrowaniu swojego konta. Tak, słuchajcie, jest to naprawdę takie proste i na stronie Hypixela pisze, żebyście mogli, słuchajcie, grać, po prostu wystarczy to, że po migracji założycie pelerynkę i gdy będziecie mieli, słuchajcie, założoną pelerynkę, to już będziecie mogli grać. Po tym wystarczy odpalić sobie Minecrafta na dowolnej wersji, no i dołączyć na Hypixela. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że tą operację wystarczy, że przeprowadzicie tylko raz, a później możecie sobie, słuchajcie, tą pelerynkę już spokojnie zdjąć i od tego momentu, słuchajcie, już cały czas będą wam działały wszystkie tryby, więc wystarczy, że zrobicie to, słuchajcie, jeden raz i już nie musicie się później o to martwić. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i uratowałem komuś tyłek. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a ja wam dziękuję za oglądanie i miłego dnia wam wszystkim. Cześć. Puu!